Święta Wielkanocne w tym roku naprawdę będą wyjątkowe.
Takiej Wielkanocy jeszcze nie było.
Bez święcenia koszyczka, spotkania w gronie całej rodziny przy wielkanocnym stole, ucieczek przed oblaniem wodą w lany poniedziałek.
Jesteśmy w domach.
Wielu z nas nie odwiedzi swoich bliskich jak co roku.
Jednak pamiętajmy, że mimo to jest to wyjątkowy czas.
Czas na przemyślenia i docenienie tego, co umyka nam w codziennym pędzie.
Dlatego
Kochani lekarze,
Farmaceuci,
Strażacy,
policjanci,
ratownicy medyczni,
sprzedawcy, pielęgniarki i listonosze,
kurierzy.
Z okazji Świąt Wielkanocnych życzymy Wam
Wielu sił,
zdrowia i cierpliwości
I nieprzemijającej nadziei.
Nasi bohaterowie, wesołych świąt!
Wesołych świąt!
Wesołych świąt! Wesołych świąt!
Wesołych świąt i zostańcie w domu!